Cześć, dzisiaj sobie dogodzimy na całego. Będzie kuchnia włoska, ale w słodkościach. Najpyszniejsze ciastka, jakie w życiu jadłam we Włoszech, a byłam tam 3 lata, to trochę rzeczy zjadłam. Cantuccini się nazywają, migdałowe. Uwielbiam te ciastka. Nieraz jak widzę w sklepie w promocji, to sobie kupię. A tu zobaczyłam, że można samemu, więc muszę to zrobić. Zobaczę, co mi to z tego wyjdzie. Robię, to Ci pokazuję. Więc zaczynamy. 350 gramów mąki pszennej. Pierwszy raz robię ten przepis, więc nie kombinuję z innymi mąkami, bo chcę zobaczyć tak dokładnie w przepisie, jak to wyjdzie. Więc na razie zrobimy dokładnie tak, jak jest w przepisie, czyli dajemy mąkę pszenną, 50 gramów cukru, szczyptę soli, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, 2 jajka i jedno żółtko. Ja już mam to tutaj wybite do miseczki. Zamykamy i mieszamy 1 minutę, obroty 5. Dodajemy do tego 20 gramów likieru anyżowego lub pomarańczowego. Ja mam amaretto. I mieszamy 20 sekund. Teraz dodajemy 200 gramów całych migdałów ze skórą. I będziemy to mieszać z kopystką w środku, żeby to wszystko dobrze rozmieszać. Już nie pokazywałam Ci, jak ja to lepiłam, bo już miałam ręce brudne. W każdym bądź razie rzeczywiście tak jak jest napisane, żeby wałkować te wałeczki z wodą. Tu mam miskę z wodą, maczałam sobie ręce za każdym razem i ekstra fajnie mi się te ruloniki wywałkowały. 8 takich ruloników po 15 cm, średnica 2-3. I to teraz będę piekła w 180 stopniach 30-35 minut. A potem po upieczeniu od razu trzeba będzie to pokroić na 1-centymetrowe właśnie paseczki, takie ciasteczka, póki będzie miękkie, bo potem ma stwardnieć, bo te ciastka są takie twarde. <laughs> No, pokażę Ci już potem po upieczeniu. I mamy to. Jest fajne ciastka, wyszły, duża ilość, taka konkretna. Fajne, rzeczywiście trzeba było je od razu pokroić po upieczeniu, ponieważ teraz już są twarde. Ale w przekroju, jeśli Ty znasz te ciastka cantuccini, to wyglądają dokładnie tak jak te we Włoszech. Smakują świetnie. Ja uwielbiam po prostu te ciastka. Już zjadłam ich kilka <laughs> sztuk, już mnie trochę przymuliło, takie ciepłe, jeszcze miękkie. Teraz już są takie fajne, twardziutkie. Także no super takie ciasteczka można sobie samemu zrobić. No i oczywiście najważniejsze, że tu wiemy, co mamy w środku, bo nie dodawałam żadnych konserwantów ani żadnych takich dziwnych rzeczy. Także powiem Ci, że ciastka super. Polecam.